Cześć, witaj w fascynującym świecie wirtualnej asystentki. Nazywam się Sylwia Misztal i od trzech lat zajmuję się wirtualną asystą. Swoją pracę łączę z obowiązkami project managera, ponieważ przez ponad dwanaście lat bycie project managerem było moim głównym zajęciem. W tym podcaście znajdziesz wiedzę, doświadczenie, tipy, newsy i rozwiązania. Będę dzielić się z Tobą sprawdzonymi wnioskami, które ułatwią Ci codzienną pracę. Poza sprawdzonymi narzędziami będę dzielić się także kwestiami dotyczącymi zarządzania projektami. Na co dzień działam z największymi markami w Polsce, łącząc te dwie role. Zachęcam Cię do regularnego śledzenia podcastu. Niezależnie od tego, czy jesteś doświadczoną asystentką, czy dopiero rozpoczynasz swoją przygodę, znajdziesz tu coś dla siebie. Dzień dobry, dzień dobry. Witam Was w kolejnym odcinku podcastu i bardzo się cieszę, że ten odcinek mogę dla Was nagrać. Jest bardzo wcześnie, mamy dokładnie godzinę piątą czterdzieści pięć. Ja mam tutaj obok kubek kawki i z największą przyjemnością nagrywam dla Was ten odcinek. Dzisiaj będzie o organizacji. Chciałabym, żebyśmy sobie porozmawiali o tym, czy organizacja jest trudna i z jakimi wyzwaniami musimy się mierzyć, bo moim zdaniem, gdybym miała postawić tezę, tak jak na rozprawce, czy organizacja jest trudna, to powiedziałabym, że nie taki diabeł straszny, jak go malują. <laughs> I chciałabym zacząć od tego, żebyśmy się cofnęły w czasie i przypomniały sobie, jak to było kiedyś. Jak to było, kiedy pierwszy raz poszłyśmy do liceum. Jak pierwszy raz miałyśmy lekcję, może naukę jazdy, jak w ogóle pierwszy raz wsiadłyśmy do samochodu, jak pierwszy raz zakładałyśmy firmę, znaczy pierwszy, pewnie wiele z nas ma tylko jedną firmę, ale ten moment, kiedy to robiłyśmy, o to, o to mi chodzi w tym przypadku, jakie emocje nam towarzyszyły, co się działo, kiedy prowadziłyśmy pierwsze szkolenie, kiedy tworzyłyśmy kampanię sprzedażową dla klienta, kiedy w ogóle miałyśmy pierwsze spotkanie z klientem, kiedy wydawałyśmy swój pierwszy produkt, kiedy wrzucałyśmy do internetu swoją pierwszą rolkę, jakie emocje nam towarzyszyły. Czy to, co wtedy było dla nas w pewnym stopniu przerażające, stresujące, wzbudzające niepewność, jest teraz tym samym? Czy jest to już dla nas nawyk? Nawyk w kontekście produktu chociażby, nie? Czyli chcemy wydać nowy produkt, czy klient wydaje kolejny produkt i nie ma tych emocji negatywnych, tych, tego strachu, tej niepewności, jeśli już to bardziej w kontekście, czy to się sprzeda, ale nie w kontekście tworzenia, bo doskonale wiemy, co musi się zadziać po czym, żeby ten produkt finalnie ujrzał światło dzienne. I tak samo jest z organizacją. Początki bywają na pewno trudne.
Na pewno jest tak, że kilka razy może nam coś nie wyjść. Nawet nie, że musi nam coś nie wyjść, bardziej może nam coś nie wyjść, ale potem wychodzi nam to genialnie. I właśnie z organizacją jest tak, że trzeba jej spróbować, trzeba zacząć organizować ten biznes, żeby ona była największym game changerem potem w naszym życiu. I bez względu na to, czy wydaje nam się, że mamy już konkretnie ułożone narzędzia, czy mamy wdrożone procedury, zawsze wszystko też możemy ulepszyć i warto się z tym skonfrontować. I znów wracamy do tego, od czego zaczęłam, czyli każde nowe narzędzie wydaje się trudne. To nie podlega dyskusji. Każdy nowy system, każda nowa procedura, każda nowa checklista wydają się, wydają się czymś, co w jakiś sposób może wprowadzać w naszej firmie chaos, może wprowadzać w naszej firmie dodatkowe zamieszanie, bo na przykład trzeba wdrożyć w to zespół. I zgadzam się z tym, że może się tak wydawać, natomiast w zupełności tak nie jest. Dlaczego? Dlatego, że tylko działanie da nam efekty. Jeżeli my nie wdrożymy narzędzia w postaci na przykład kalendarza, to ten nasz zespół, czy my nie przyzwyczai, czy nasi klienci w ogóle, nie przyzwyczaimy się do tego. Nie ma takiej opcji. Jeżeli nie wdrożymy Clockify'a czy Toggla do raportowania, to wiecznie będziemy tracić czas na zastanawianie się, co robiłyśmy dwa dni temu, trzy dni temu, pięć dni temu, dwa tygodnie temu i jak my mamy na przykład tego klienta zafakturować. Jeżeli nie zrobimy porządku na dysku w naszych dokumentach, to zawsze będzie nam się wydawało, że gdzieś coś jest, gdzieś coś pamiętam, gdzieś coś funkcjonowało, ale w sumie to nie wiem, gdzie to znaleźć. I znowu wracamy do tego, że no w chaosie nie da się funkcjonować. I okej, ja rozumiem, że to może być przytłaczające, że trzeba wprowadzić jakieś zmiany, że zespół może też odebrać to tak, że są jakieś oczekiwania, na które się nie umawialiśmy, ale aby były efekty dla całej firmy, jest potrzebne działanie, jest potrzebny nawyk. Nawyk regularnego odpowiadania na maile, nawyk wprowadzania spotkania do kalendarza od razu po zakończonej rozmowie, a nie kiedyś tam. Nawyk notowania na przykład finansów, czy w ogóle wycen przygotowanych dla klientów. Bardzo często słyszę to na konsultacjach, jak, że dziewczyny mówią, kurde, powiedziałam klientowi cenę i nie pamiętam jaką i sobie nie zapisałam. No i teraz jak to załatwić? Nie pamiętasz wyceny, którą dałaś i co, napiszesz do klienta, hej, wydaje mi się, że umówiliśmy się na tysiąc pięćset złotych, ale nie jestem pewna, czy możesz mi potwierdzić. I teraz co ten klient o nas pomyśli? Czy my jesteśmy profesjonalne? Czy, czy my Z pełną powagą podeszłyśmy do tego zlecenia. Jakby tutaj wiele takich rzeczy może się pojawić w naszym, w naszej głowie, w naszych myślach. W związku z tym, że wiem, jak ciężko jest zacząć, jak ciężko zabrać się za organizację własnej firmy, nie zapominając przy tym o zleceniach innych klientów, o dbaniu o siebie, o sen, przygotowałam warsztaty, warsztaty przyspieszonej rewolucji, gdzie przez pełne trzy dni od dziewiątej do piętnastej będziemy pracować wyłącznie nad porządkiem w Twoim biznesie. Po pierwsze, zbudujemy Twój domek biznesowy, zorganizujesz tam wszystkie informacje, skończysz z latającymi karteczkami, notesami, notatnikami w telefonie. Generalnie poukładasz swoją firmę w powtarzalne schematy, czyli procesy, standardy i spojrzysz na tą firmę w końcu z lotu ptaka. Dzięki temu będziesz wiedziała, co chcesz osiągnąć w marcu dwa tysiące dwudziestego szóstego, w czerwcu dwa tysiące dwudziestego szóstego i w grudniu dwa tysiące dwudziestego szóstego roku. Twoje pomysły w końcu staną się projektami. Zaczniesz skalować swoją firmę. Zaczniesz bazować na konkretnych zadaniach i datach realizacji i przede wszystkim będziesz w stanie ocenić, czy Ty potrzebujesz wsparcia dodatkowych osób, czy jesteś w stanie być swoim sterem, żeglarzem i okrętem, jak ja to mówię, stelażem. W kolejnym dniu popracujemy nad Twoim kalendarzem i pocztą, bo bardzo chciałabym, żeby kalendarz i poczta stały się Twoją prawą ręką, żebyś miała większą sprawczość i stanowczość w działaniu, ale też żebyś wiedziała, że dzięki działaniom, które będziemy wdrażać, jesteś w stanie zapanować nad swoją firmą, zaplanować urlop i świat się nie zawali, bo będziemy też dbać o Twoje finanse w kolejnym dniu, o czym zaraz powiem. Zbudujesz sobie też model dla pracy dla siebie i dla swoich pracowników długoterminowo, zminimalizujesz dzięki temu liczbę pożarów i dzięki temu też będziesz mogła podobne działania wdrażać we współpracy z klientami, aby też takie działania minimalizować, czy takie ryzyka minimalizować w ich biznesach. Poznasz i wybierzesz najlepszą metodę zarządzania swoim czasem, taką, która będzie w zgodzie z Tobą i będzie zarządzała Twoją energią, bo warto powiedzieć, że zarządzamy przede wszystkim energią, a nie czasem, bo dziś mamy tej energii na sto pięćdziesiąt procent, jutro mamy jej na dziewięćdziesiąt siedem procent, a za trzy dni na czterdzieści trzy procent. I to, jak my się czujemy, determinuje to, ile jesteśmy w stanie zrobić w danym dniu, a nie to, ile sobie zaplanowaliśmy wedle naszego kalendarza i zarządzania czasem. Zadbamy o to, żebyś uporządkowała swoją skrzynkę pocztową i żeby w piątki ona zawsze była czysta. I przygotujemy bazę gotowców, które usprawnią Ci pracę. A Ty zaoszczędzisz przynajmniej trzy godziny w tygodniu. I w kolejnym dniu, ostatnim, zadbamy o Twoje dokumenty. Przygotujemy interaktywne dokumenty. Po pierwsze, gdzie w ciągu kilku sekund będziesz w stanie na przykład zadbać o swoje finanse, wyfiltrować, ile konkretnie na przykład wydałaś na subskrypcję rocznie, na Canvę, ile kosztowały Cię na przykład opłaty za media. Przygotujemy dla Ciebie w ogóle kilka takich interaktywnych dokumentów, które pomogą Ci zarządzać Twoją firmą. Zadbamy tutaj o finanse, tak jak wspomniałam, o efektywność biznesową, o potencjalnych klientów i partnerów biznesowych. Jeśli będziesz potrzebowała, oczywiście chętnie pokażę Ci też ewidencję wynagrodzenia, więc jak najbardziej jestem tutaj otwarta na takie działania, natomiast taki, taką bazę interaktywnych dokumentów otrzymasz też ode mnie po szkoleniu. Tak jak wspomniałam, przyspieszona rewolucja to trzy dni. Mamy tutaj czas pracy w godzinach dziewiąta piętnasta. W cenie oczywiście mamy słodkie przekąski, obiad, kawa, napoje, herbata, skrypty szkoleniowe i certyfikat ukończenia warsztatów. Na taką przyspieszoną rewolucję z największą przyjemnością Cię zapraszam. Jeśli masz jeszcze jakieś pytania, zapraszam Cię na kawkę organizacyjną. Możesz do mnie napisać na Instagramie, chętnie się z Tobą spotkam albo dzwonię i przegadam temat, tak aby odpowiedzieć na wszystkie Twoje wątpliwości. Zrobię to z największą przyjemnością. Oczywiście takie spotkanie jest w stu procentach bezpłatne. Mam nadzieję, że dzięki temu będę mogła pomóc Ci w ułożeniu Twojego biznesu. A dziś zachęcam Cię do tego, abyś wyjęła kartkę papieru i zrzuciła wszystkie swoje myśli na papier i zastanowiła się, od czego chciałabyś uporządkować swoją firmę, od jakich drobnych kroków powinnaś zacząć, aby lepiej Ci się żyło. I zachęcam Cię do wdrożenia tego nawyku i wykonywania jednego małego kroku codziennie w kierunku organizacji Twojego biznesu.